Powiem ci, że mama miała rację. Po tym treningu od razu nabrałem energii i humor mi się poprawił.
Mi chyba też, ale muszę kontynuować mój challenge. O, już piętnasta. Umówiłam się z Michałem, że będziemy razem grać w grę.
Witam, ja jestem kamerzysta. Dzisiaj przeżyję dwadzieścia cztery godziny bez zapalenia ani jednego papierosa. Dodatkowo, mój kanał jest najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce i teraz ja jestem królem YouTube'a.
Tak? A nie ja?
No nie.
No człowieku, ty masz wypromowany kanał, to jest tak naprawdę mój kanał i ja jestem nadal królem YouTube'a. Nigdy nie będziesz na mojej pozycji.
No dobra, ale i tak zachęcę do subskrybowania.
No to niech subskrybują, ale mój prędzej zasubskrybuje, ja mam, ja mam więcej subów.
Więc! Patrz, patrzcie, tu macie czerwony przycisk.
Nie ma przycisku żadnego. Dobra.
Tu, tu macie, tu macie czerwony przycisk, tu, tu macie czerwony, kliknijcie ten czerwony przycisk tam na dole.
No kamerzysta! Chodź teraz ze mną, słyszysz?
Kliknijcie ten czerwony przycisk na dole. Kliknijcie, no proszę was.
Nie klikajcie.
Klik, kliknijcie, tu macie czerwony przycisk, tak.
No nie! No kamerzysta, uspokój się już.
Kliknijcie ten czerwony przycisk, proszę was.
Nie subujcie tego kretyna, bo już mnie denerwuje.
Jestem najlepszy, ja jestem najlepszy, Marek.
Chodź! Przyszedłem sobie z kamerzystą na dział dziecięcy w sklepie. Kamerzysta teraz się bawi i słuchajcie, kamerzysta zawsze lubi odpalać papierosy na takich działach dziecięcych w ubogich sklepach. No i lubi bardzo demoralizować dzieci. Dlatego teraz zachęcę go do tego, żeby zapalił papierosa. Zaznaczę również, że od momentu rozpoczęcia challenge'u minęło jakoś pięćdziesiąt minut. Także kamerzysta, co robisz? Co robisz?
Jeżdżę samochodzikiem, patrz. Brum, brum. Patrz, patrz, jakie te auta są szybkie. Brum, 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 brum.
Dobra, kamerzysta, chciałbyś coś może teraz ode mnie?
Nie, co mógł od ciebie chcieć?
A co zawsze robisz tutaj, na tym dziale dziecięcym?
No bawię się.
No i co jeszcze?
No nie, Marek, ja mam challenge.
No dawaj, to jest pełna paczka papierosów.
Nie, no ja chcę... Nie, ja chcę te pięć tysięcy wygrać, wiesz? Ja lubię się pobawić tutaj, lubię zapalić na tym dziale, ale no, no nie, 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 nie ma opcji.